Plagi. Od zalania dziejów gnębiły ludzkość, gnębiły twojego dziadka, gnębiły twoją babcię i gnębiły również ciebie i mnie. I w dzisiejszym odcinku wyłonimy, która z nich nosiła w sobie najwięcej aury. Ja nazywam się Pacyfa, mam zamiar robić tier listy. Zaobserwujcie mnie, za niedługo tier lista żuli warto. Także bez zbędnego pierdolenia, pora wybrać, na którą chorobę mógłbym wybr- <laughs> na którą chorobę mógłbym umrzeć. Dobra, z tego co widzę, mamy tutaj pełen wachlarz możliwości, kompletne klasyki oraz zupełne nowości. Spośród kompletnych klasyków wyłaniają się tutaj nam na przykład Czarna Śmierć, Cholera, Trąd czy dajmy na to Gruźlica. A spośród zupełnych nowości Ebola, AIDS. Okej, no to zacznijmy w takim razie po kolei. Zacznijmy od totalnego laureata nagrody Aury. Już w tej chwili mogę wam powiedzieć, nie będzie nic bardziej edgy, nie będzie nic bardziej aurogennego niż Czarna Śmierć. Dlatego Czarna Śmierć ląduje na pozycji aura. Kompletna aura, bezapelacyjna aura. Ma swoją estetykę. Kurwa, Danse Macabre. Coś cudownego, naprawdę. Jeżeli umierać, to tylko na czarną śmierć. Mega edgy, mega styl, mega wszystko, naprawdę. Dalej, cholera. Cholera, cholera nie jest aż tak ciekawa jak czarna śmierć, tak szczerze. Może w momencie, kiedy nie było szczepionek i byłeś mieszkańcem polskiej wsi, no to wtedy mogła faktycznie ci zagrozić. Jest bardzo dużo cmentarzy choleryków, pewnie macie tam k***a pradziadka. Nie ma nic, co by sugerowało, że ta choroba jest jakaś bardziej ciekawa, więc ląduje na midzie za swoje dokonania. Koronawirus. Koronawirus to jest kurtalna ustawka. Nienawidzę koronawirusa, zniszczył mi życie, odebrał mi pierwszy rok studiów, nie mogłem być prawdziwym freshmanem przez koronę, zaszczepiłem się na koronę i kurwa dostałem największą gorączkę w życiu zaraz po przyjęciu szczepionki, która miała ochronić mnie przed największą gorączką w życiu i potencjalną śmiercią. Koronawirus to jest totalny kurwa przekręt. To jest przekręt na maseczkach, to jest przekręt na szczepionkach. Nie mogę na to kurwa patrzeć. Totalnie helna, helna. Nienawidzę korony, naprawdę. I skończyła się w dniu wybuchu wojny w Ukrainie. To jest dramat. Korona była totalnie podstawiona, totalny plant, nie chce mi się nawet o niej gadać. Ebola. Ebola to ja pamiętam jeszcze z gimnazjum. Ebola miała swój moment, zbierała żniwo, faktycznie w Afryce, na wybrzeżu Kości Słoniowej, pamiętam, tam grasowała Ebola. Ebola nawet udało jej się opuścić te granice Afryki, bo była gdzieś w Stanach Zjednoczonych, ludzie się jej serio bali. Jest to groźna choroba. Choroba bez aury. Groźna choroba bez aury. Nawet ma teraz jakiś chyba powrót z tego co widziałem, ale nie jestem pewien do końca. Nie dawałbym jej nic wysokiego na dobrą sprawę. Zaznaczyła swoją obecność. Nie ma aury. Według mnie mid. Trąd.
No i tutaj już akurat wyjeżdżamy z grubym kalibrem, dlatego że trąd jest biblijny. Trąd ma aurę zapisaną w Piśmie Świętym. Jezus Chrystus, Jezus z Nazaretu, dotknął osobę trędowatą, ją z tego trądu cudem wyleczył. Aura. Kompletna, bezapelacyjna aura. O tym się pisze psalmy, o tym się pisze Biblię i to zapewniło trądowi pierwsze miejsce tuż obok czarnej śmierci na pozycji z kompletną aurą. Także gratuluję, gratuluję trąd. Świetnie ci poszło, kurwa. Malaria. No i malaria jest trochę nieciekawa. Malaria występuje w państwach ciepłych, wilgotnych. Być może w tej chwili obnaża się mój kolonializm i imperializm i wszystko, ale jeżeli nie czuję, że ta choroba <laughs> zagrażałaby mi w żaden sposób jako mieszkańcowi Europy, no to mnie aż tak bardzo nie interesuje, dlatego że okej, to jest gdzieś indziej, to jest gdzieś indziej. To jest mega groźna choroba. Nie mogę powiedzieć o tym, że malaria to jest jakieś gówno, prawda? Po prostu nie ma aury, nie ma nic, co by sugerowało, że o, malaria to jest to. Można na nią chorować wiele razy, ludzie z niej wychodzą lekkim chujem, więc e, powiem tak, below mid według mnie. Tutaj nie ma co czym się rozczulać. Jeszcze przenoszą te wkurzacze małe. Nie, dobra, na Helna trzeba sobie zasłużyć, okej? Below mid. Za te kurwa komary. Smallpox. Smallpox to jest ospa prawdziwa. Ja miałem ospę wietrzną. To chyba się tak nazywa. To jest zwykła ospa. Przechodzi ci po miesiącu, czy tam kurwa po tygodniu, czy po dwóch, nie pamiętam, bo byłem dzieckiem, kiedy na nią chorowałem. Ospa ogólnie sama w sobie nie jest groźna, ale ta ospa jest w chuj groźna. Oj, ta ospa jest bardzo groźna. Ta ospa wymordowała bardzo, bardzo dużo rdzennych mieszkańców Ameryki. Przywieźli ją konkwistadorzy, zarazili nią tych ludzi i oni sobie na nią... Tragedia, absolutna tragedia. Aura, no powiedziałbym, że tutaj już coś iskrzy powoli. Ja czuję, czuję tą aurę. Przez to, że na przykład pojawiła się w teledysku Pearl Jam. Ja nie lubię kurwa Pearl Jam, ale widziałem ją w teledysku Pearl Jam. Eee, no niech będzie, prawie aura. Spanish Flu. Jeżeli miałbym robić TikTokowego edita o jakiejkolwiek chorobie, byłaby to Hiszpanka. Dlatego, że Hiszpanka podczas pierwszej wojny światowej wzięła za sobą takie żniwo, że ja p***dolę. I Hiszpanka to jest coś, przez co nie mógł twój prapradziadek spać w nocy. Hiszpanka wymordowała pięćdziesiąt milionów ludzi podczas trwania pierwszej wojny światowej. Jednak brakuje coś w niej. Brakuje, e, może dlatego, że została przyćmiona przez pierwszą wojnę światową i ludzie troszeczkę o niej zapominają przez to, bo jeszcze większa tragedia działa się tuż obok i To był man-made horror. Hiszpanka trochę została porzucona w tej historii. Nie jest czymś, co naturalnie przychodzi do twojej głowy, kiedy pomyślisz o tysiąc dziewięćset szesnasty na przykład, nie? Hiszpanka pojawia się wtedy, kiedy się, kiedy się już o tym uczyłeś, kurwa, na historii w, w liceum, więc Hiszpance daje prawie aurę. Tylko dlatego, że system edukacji nie chce o niej uczyć. Przechodzimy dalej. Gruźlica. I gruźlica jest mega edgy, mega edgy. Tutaj akurat gruźlica nie ma podjazdu. Gruźlica jest na tym samym poziomie, jeżeli chodzi o edgy, edginess, co e, czarna śmierć. I wytłumaczę wam to od razu w tej chwili. Gruźlica w okresie, kiedy zbierała swoje największe żniwo, była postrzegana jako coś szlachetnego, jako coś estetycznego. Ludzie tracili na masie, ludziom krew nachodziła do ust, ludzie wyglądali jak postacie z filmów Burtona, umierając na nią. I... I była postrzegana jako coś atrakcyjnego. Fryderyk Chopin właśnie na to umarł. Nie wiem, czy wiecie, Arthur Morgan też na to umarł. Według mnie aura. Możecie się z tym nie zgadzać, ja siedzę tutaj, ja wybieram, nie wy. Napiszcie w komentarzu, co uważacie. Jeżeli uważacie inaczej, zrozumiem. Nie będę respektował waszej opinii być może, a może mnie do tej opinii przekonacie, więc musicie koniecznie się opowiedzieć. Tyfus, tyfus to ja mam kurwa w dupie. E, Yellow Fever. Wiecie, co to jest Yellow Fever? To jest kurwa... <laughs> To jest... Żółta febra. Słyszeliście kiedyś coś o żółtej febrze? Ja nie. Więc żółta febra ląduje na below mid, dlatego że jest tak kurwa nieciekawa. Zika zresztą też. Zika kilka lat temu była w Ameryce Południowej dość popularną chorobą. Tam komary ją przenosiły, ludzie się tym zarażali, czy muchy kurwa ją przenosiły, nie pamiętam. E, uszkadzała płody? Czy coś? Ale nie jestem przekonany, nie, nie pamiętam dokładnie, o co z nią chodzi. A jeżeli nie pamiętam, o co z nią chodzi, to znaczy, że nie ma aury. Ma jej bardzo duży deficyt, ląduje na below mid. AIDS! Kurwa, AIDS! AIDS zostawiłem na sam koniec. Jest kurwa okropny, jest beznadziejny. AIDS ląduje na Helna, ktoś wyruchał małpę i tak powstał AIDS. Nie wiem, czy o tym wiecie, ale tak faktycznie jest. Ktoś wyruchał małpę. Helna! Helna! Nie chcę już o tym nigdy słyszeć. Dziękuję bardzo, że zostaliście ze mną do samego końca. Dajcie mi suba i widzimy się w następnym zestawieniu. Najprawdopodobniej będzie to zestawienie żuli, ale jeszcze nie wiem. Przemyślę to. Trzymajcie się i szerokiej drogi au revoir.